Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Wyprzedaż staroci.
Jest deszczowy dzień, a w dachu przedszkola jest dziura.
Dzieci, dzieci, urządzamy wyprzedaż staroci. Pieniądze przeznaczymy na naprawę przedszkolnego dachu.
Hurra!
Każdy z was musi przynieść jakąś rzecz na wyprzedaż.
Co mamy przynieść?
Możecie przynieść starą zabawkę albo jakąś rzecz, której już nie używacie.
Przyjechali rodzice, żeby odebrać swoje dzieci.
Czas do domu. Nie zapomnijcie, dzieci, przynieść rzeczy na jutrzejszą wyprzedaż.
Peppa jest w swojej sypialni. Wybiera zabawki na wyprzedaż.
Peppo, czy już wybrałaś? Musisz wybrać tylko jedną zabawkę.
Tak, wszyscy muszą pomóc w naprawie dachu przedszkola.
Dobrze, już wybrałam. Wezmę dinozaura.
Pan dinozaur jest ulubioną zabawką George'a.
Peppo, nie możesz oddać pana dinozaura.
Nie mogę?
Nie.
Nie.
A niech to. Wybacz, George.
<laughs> Dinozaur!
A może oddasz starego pajaca w pudełku? <laughs>
<laughs> Dobrze. Teraz twoja kolej, tatusiu.
Co?
<laughs> Wybiorę z twoich rzeczy coś na wyprzedaż.
Ja daję kapelusz, a George podarował piłeczkę.
A to co tatuś ma oddać? Już wiem, nasz telewizor.
Telewizora nie.
Cóż, niech pomyślę. Już wiem. Aromatyczne papucie. Nie, za aromatyczne. <laughs> Już wiem, stary fotel tatusia.
Ale to jest antyk.
A co to znaczy antyk?
Antyk to coś bardzo starego i cennego.
Ach, znalazłeś go na śmietniku, tato świnko, to rupieć.
Będzie bardzo cenny, kiedy go naprawię.
Powtarzasz to od wieków, tato świnko.
Już wiem. Oddam skarpetki, które zrobiła dla mnie babcia Świnka.
Dobrze.
Przyszłam po rzeczy na wyprzedaż staroci.
Tutaj są.
Dziękuję. Może weźmie pani stary fotel. O, ale hojnie. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Mamo, oddałaś stary fotel tatusia.
Cii, nic nie mów, to nie zauważy.
<laughs>
Nadszedł dzień wyprzedaży.
Witaj!
Witam, pani królik.
Peppo, co z tym fotelem? To straszny śmieć, ale zawsze można napalić nim w kominku.
Przecież to jest antyk.
Serio?
Tatuś mówił, że jest wart mnóstwo pieniędzy.
Nigdy nie wiadomo. Lepiej podwyższę cenę.
Pa! <laughs> Witam wszystkich. Witaj, Peppo.
Witaj, Peppo!
Co wystawiłaś, Suzy? Sprzedaję mój strój pielęgniarski.
Ja balonik z papugą. Sprzedaję moją małpkę.
Och, będę tęskniła za moim pajacem. Chciałam kupić tego pajaca w pudełku. Ja chciałabym strój pielęgniarki.
Balon z papugą poproszę.
<laughs> Mamo, mamo, zobacz, co kupiliśmy.
Wasze stare zabawki.
Tęskniliśmy za nimi.
Zobacz, co kupiłem. Piękny antyczny fotel.
Och, tato świnko, przecież to zwykły rupieć.
O nie, pani królik dała słowo i pasuje do mojego.
Tak, tatusiu. To dlatego, że to jest twój stary fotel.
Cii, Peppo.
Co? Zapłaciłem pani królik za niego kupę pieniędzy.
Chciałam państwa poinformować. Właśnie uzbieraliśmy tyle pieniędzy, że wystarczy na naprawę dachu przedszkola. Hurra! Dzięki, tato świnko!
Ho, ho, ja też dziękuję.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kruszek-Borsuk, Joanna Domańska, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Mikołaj Klimek, Andrzej Precigs, Krzysztof Zakrzewski. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.